Hej, cześć, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj kuzyni lecą pod łogień. Lecimy dzisiaj talerzowanko. E, talerzowanko tego pola po owsie. E, siemasz kuzyn.
Cześć.
Widzę, że zetorek był myty.
No.
To ty dzisiaj jedziesz tym zielonym, nie? Szrotem.
Tak.
To dobrze, dobrze, dobrze.
Tak.
E, no to jedziemy. Jedziemy, ciśniemy na poletko, widzowie. Talerzówki nie są kupione, tylko kuzyn tam wypożyczył na szybko, tam pożyczył od kogoś czy coś. No. Talerzu, lecimy sobie talerzować, widzowie. Potem będzie oreczka na tym polu, wyrównamy sobie to ładnie i, i tu będzie siew kukurydzy na marzec. Dobra. O, powinno nam to szybko zajść. Ciśniemy. Nie wiem, co się tu stało, że, że tego owsa nie, nie wykosił. No ale to już nie nasza strata. Ten właściciel coś, nie wiem. Pięknie idzie. Ładnie kryje, jak widzicie, nic nie zostaje. Żadnych resztek. No, w następnym odcinku yy, mi się wydaje, że będzie siew. Nawet nie wiem, czy, nie wiem, czy, co, mi się wydaje, że, że nie, nie wiem, co będzie chciał. Jak nie będzie siewu, to będzie coś innego, bo nie wiem, co kuzyn chce siać na tych dwóch pozostałych polach. Tutaj tą kukurydzą się, polem pod kukurydzą zajmiemy się bardziej gdzieś tam, tak gdzieś przed wiosną gdzieś. Bo nie, nie, nie będziemy niepotrzebnie przesuszyć tej ziemi, po prostu to, to stależujemy i to się uprawi później na wiosnę. No, no tak już teraz bardziej się nudno robi na, na gospodarstwie. Teraz to prędzej to już będą jakieś odcinki, nie wiem. Kiszonki na razie nie będzie, bo w sumie i tak kukurydzy nikt chyba z nas nie ma. Krów nie mamy. To raczej będą jakieś, nie wiem, objazd, nie wiem, jak jakieś nowe nabytki, jak się znajdzie, jak się znajdą pieniądze. A to nie wiadomo.
Widzowie, jak to będzie? No coś się wykombinuję. Ewentualnie będzie tak, że z kuzynów teraz będzie po prostu przerwa i będą tylko sąsiedzi yy, i się zobaczy, a po prostu my tu to podziałamy jakoś inaczej z tutaj z chłopakami. Yy, zrobimy, że na przykład byśmy skipnęli coś, a byście mieli co dwa dni na przykład yy, sąsiadów. Dajcie znać, jak, jakie jest wasze zdanie w, na ten temat. No, kuzy, sąsiadów. Yy, seria, mieliście pierwszy odcinek, to tak naprawdę my już mamy, powiem wam tak, my już mamy, jak jest już bardzo dawno po żniwach, już nawet już po kiszonce jest, już wszystko, wszystko jest prawie, no już mamy dużo odcinków na zapas nagranych, bo nagraliśmy, nagrywaliśmy tylko po prostu na zapas w międzyczasie, w międzyczasie, kiedy mieliśmy przerwę tam przed wyjazdami i tak dalej, a tak się będę niedługo teraz zabierał za montowanie, bo po prostu nagraliśmy to już, żeby tak wiecie, czas wolny jest, a jak wiecie, się kończą wakacje powoli. No i szkoła jest i po prostu nagraliśmy sobie na zapas, bo tak naprawdę to te kilka odcinków, które nagraliśmy na zapas, to do jakiegoś czasu tam starczy. I potem pod koniec sierpnia, jak się już zapas odcinków skończy, to nagramy też właśnie kilka na zapas, żeby yy, w etap tutaj w szkoły wejść na spokojnie, nie trzeba się będzie stresować, że odcinek zmontować, nagrać i tak dalej. Jak widzicie, widzowie, szybciutko nam zeszło. Mm, no. O, oczywiście obserwujcie też kartę społeczności, bo yy, no, żebyście wiedzieli, co się będzie, bo tam wrzucałem też info o przerwie i jest, było też również info po, o powrocie po przerwie też było info. Także po prostu sprawdzajcie co jakiś czas sobie kartę społeczności, żeby było wiadomo, co, co w trawie piszczy. No, mamy stalerzowane. Fajne te talerzówki, wam powiem, widzowie. Mi się wydawało, że tam chyba kuzyn owies planował posiać na tych tamtych dwóch polach, bo owies się najbardziej opłaca, on jest najdroższy. Dobra, pyk, pięknie. Mamy stalerzowane. To tylko niech se tam leży, niech tam to spróchnieje. Trochę żyzna, bardziej żyzna gleba będzie. Teraz my ciśniemy na gospodarstwo.
Zapytamy kuzyna, jakie są plany dal-, dalsze. No i mi się wydaje, że chyba będziemy powoli kończyć odcinek, bo to taki króciutki był. Z kuzynów, tak wiecie. Tak powolutku. Co tam, kuzyn? Masz w ogóle plany już, co siejemy na tych dwóch polach tam na zboże?
Jeszcze nie, ale na razie myśl, na razie to trzeba pochować maszyny na zimę, bo niedługo będzie i no.
To chowamy teraz?
Na razie nie, myślę, że już to byśmy zrobili poza odcinkiem.
A... Nie, ale wiesz co, taki krótki odcinek wyszedł, to dawaj zrobimy teraz przestawianie maszyn w stodole.
No dobra.
Talerzówki zostawiamy na wierzchu, bo i tak trzeba będzie je odwieźć.
No. I siewniki też zostaw, nie?
To, a siewniki to też się do, ten, do podwiatę wrzuci czy coś.
No.
Bo one i tak będą wyciągane, ale żeby się nie, nie niszczyły pod tą chmurką. Na wiosnę będzie, słuchaj kuzyn, też trzeba zaorać tam to pole, co przed chwilą talerzowaliśmy.
Dobra. To nie, to na razie p- to pługi pochowam hmm,
Yy, za... No ja też pochowam pługi.
tak bardziej na zewnątrz.
No, pługi nie, bo to na wiosnę dopiero, to wiesz.
To w sumie się i tak powyciąga, to czekaj.
R C W trzeba przyparkować, bo tam za R C W jest dużo miejsca.
Dobra, czekaj, potwieram wrota.
Czekaj, ja odparkuję tego R C W. O kurde, ile się miejsca tu zrobiło, nie? Uwaga, uwaga, uwaga.
No właśnie pusto w tej stodole.
No widzowie, Ferdek znowu wyjeżdża, bo on tu lubi gdzieś podróżować. Ferdek znowu wyjechał. Zaraz mu też przyczepy odwiozę, to się trochę odcinek dłuższy zrobi. Żebyście mieli co widzowie oglądać.
Ty, a jaka jest... Ej, a kiedy będzie najlepsza cena na pszenicę?
Mi się wydaje, że gdzieś na wiosnę albo od razu po żniwach, nie wiem. Trzeba by było zobaczyć, wiesz, kuzyn.
Bo wiesz, że my nie mamy sprzedanego zboża.
No to zobacz w telefonie, kiedy najlepsze jest prognozy na skupie.
No to czekaj.
Dobra, tak, tu są pochowane kultywatory. Kombajn stoi na razie, widzowie, tam, ale on się tam nie będzie brudził, bo jaką, jakąś plandeką go przykryjemy i...
No niby w grudniu, nie?
Mhm. I mamy z kuzynem też może jakąś tutaj wiatę wybudujemy. Dobra, pik.
Przydałoby się na kombajn chociaż.
Przydało, ta, no. Przydałoby się. Tak, poczekaj, na razie te y, rzeczy... Tak, na razie pół, w sumie na razie kultywatora tylko tu sprowadzę, bo te mniej potrzebne. Tą beczkę to zaraz w sumie i tak trzeba będzie na złom wywieźć, tylko tą beczkę ten wie, wywiozę, wiozę tam na w sam kąt ją rzucimy, bo ona i tak przez jakiś czas...
Kultywator już dam, co?
Nie, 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 beczkę damy, bo kultywator będzie wyciągany, a beczki na razie nie potrzebujemy.
No w sumie tak.
Dodamy te najmniej potrzebne na koniec, widzowie.
A co tam jeszcze zostało? Czekaj.
No tam, w, tam walnęliśmy, tam gdzieś silos coś tam było, nie?
No w sumie nic na razie nie trzeba, bo to i tak nigdzie nam się nie zmieści. Ta przyczepa to i tak już bardziej złom niż użytek.
Beczkę, beczkę zaraz też w sumie to tam poza, poza, poza odcinkiem na złom wywiozę.
Beczkę, no to nie, no to już mogę w sumie włożyć.
Taka jakaś stara,
Posiewniki to jeszcze będą używane.
stara samoróbka. Siewniki pod wiatę tam, gdzie jest grabiarka.
Nie, na razie bym do stodoły, bo i tak tu będzie miejsca dużo. A na początek się wsadzi.
Ale dobra, ale siewniki na samym końcu, nie? Trzeba włożyć.
Siewniki na samym początku chciałeś powiedzieć.
No, w sensie, ale na samym końcu jakby, wiesz, w kolei.
Początku.
W kolejności na samym końcu.
A no tak. Ale tu już nie ma nic. Znaczy jeszcze R C W jest, to czekaj.
Nie, na, na bank coś musi być jeszcze. Bo, bo nie było tak, nie, nie było aż tak, nie było aż tak dużo miejsca na ten.
No mówię ci, jest jedynie turte. No czekaj, może gdzieś za stodołami to leży, ale nie mam zielonego pojęcia. Przyczepy. E, przyczepy to gdzieś indziej się da.
Tutaj, widzowie, tu jeszcze jeden kultywator został.
No nie ma nic.
Beczkę się zaraz wywiezie, tu zobaczę za silos.
Ukradli nam, ej. Poukradali nam maszyny. Nie no, dosłownie.
Ej, a gdzie jest rozrzutnik nawozu w ogóle?
Ty. No tu.
Aha.
Zgadasz.
A, a no tak, R C W. Hmm, dobra, no to widocznie chyba wszystko.
No.
No to kultywator i siewniki na samym końcu.
No.
Szkoda, że ta stodoła jest niska, bo by się pewnie jeszcze wcisnął ten kombajn.
Kombajn. No ale się nie mieści.
Dobra. Takie tutaj widzowie sobie dodamy powkładanie maszyn, żeby był porządek. Bo po żniwach to wiecie, nie dawaj, ale w sumie daję R C W. Yy, po żniwach się trochę, wiecie, powyjmowało maszyn. Kultywatory damy w sumie też na samym końcu, bo tam wszystko już kuzyn pouprawiał. To tu damy drugi kultywator. I w sumie nawet ciągniki z, już ze, z siewnikami zoba-, w, w sodo-, zobaczymy w stodole, nie? Znaczy z, z, nie zobaczymy, tylko położymy.
No.
Dobra, pyk. Możemy sobie to odłożyć.
Dobra, trzeba kupić nową prasę.
No prasę trzeba, ale to pieniądze trzeba zbierać, nie? Bo tą New Hollanda to zdecydowaliśmy, fajna była ona.
No. Znaczy jeszcze mam na oku taką klasę. Ale z- później się zobaczy.
U, jeden ciągnik się tylko wmieści. Dobra, to sama zostawimy, nie? W sumie tutaj w, tym, w tej stodole.
No.
Dobra, pyk, masz miejsce zrobione. A ja Zetorkiem sobie ładnie wparkuję do, do garażu. A nie, w sumie jeszcze nie wparkuję, bo, bo przyczepy będzie sąsiadowi trzeba zawieźć.
Nie no, miejsca tutaj w ogóle prawie już zaczyna, nie wiem, braknąć, nie?
Mhm. Dobra, no wcofuj.
Znaczy inaczej jakby się jeszcze poukładało.
Wcofuj, zamknij ładnie okienko. Jeszcze masz dużo miejsca. A nie, w sumie... Dobra, zamykam drzwi, zamykam wrota.
No gdzie?
Dobra widzowie, no to co, w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. No i co, dziękujemy wam za oglądanie, na razie, cześć!